Cześć, witam was w pierwszym odcinku z serwera PvP Survival The Walls Skyblock. Serwer jest różny. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się zdobywaniem surowców. I nie wiem, co dalej. Dobrze, gram. No jak widać, no to grałem tu już dzisiaj z pół godziny i znajdowałem żelazo, dwa szmaragdy znalazłem tam. Kurczę. No, szybciej. IP w ogóle tego serwera będzie podane w opisie. Jak widać, to jest sporo węgla, tylko mi się go nie chce wydobywać. Za dużo czasu. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się łącznie zbieraniem więcej surowców, tak, szukanie diamentów najbardziej. No nic, no. Chciałem nagrać też let's playa, no nie let's playa, tylko tak normalnie, żeby pograć na Penguin Packu, tylko oczywiście coś mi się zepsuło z Minecraftem i nie mogę. No ale jeżeli się naprawi, no to oczywiście będę grał, nagrywał. Oj, co tu mamy? Nic. Tutaj też nic, dobrze. Mamy patyki? Nie mam. Muszę iść do domu. O, my poczekamy jeszcze 5 sekund. No, jak widać, po środku z prawej strony pisze top i stats. Nie wiem, czy dlaczego. Nie wiem w ogóle, co to są te top. Jeżeli przecież mam... Albo to są kille, albo to są deady. Nie wiem, nie wiem. Po prostu ja mam 8 killi, 7 sorków z 1 dead. I jak tu się nie wkurzyć? Ponieważ zabiłem kolegę nieraz wczoraj. No to nie wiem dlaczego, jakim cudem w ogóle ja mam, a on nie. Bo wczoraj mnie zdenerwował, no to go zabijałem co chwilę. Bo albo mnie wyzywał, albo mi coś robił. Tutaj żelazo, tak. O nie, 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 nie. Patyki ze sobą weźmiemy. Schowamy tylko to i... Że 8 żelaza. Dobra, weźmiemy te 16. Okej. To idziemy. Idziemy tutaj. Tutaj i tak nic nie ma. No, czyli tu już byliśmy. Dobra. Ciekawe, jakie ja mam jeszcze achievementy. LOL!
No nic, ja tych achievementów nie robię, bo co one dają? O lol! No co to? Nie, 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 giń! Jest. O. Czyżby? Tutaj jeszcze nie byłem. Okej, nic tu nie ma. Okej, o, więcej żelaza. No jak widać, to jest kopalnia. Taka, że tu jest tak dużo żelaza, że to jest nie do określenia. Małe lagi. Na tym serwerze łącznie gra nie wiem ile. No u mnie gra tyle. Dopiero 3 osoby ze mną. A tak to nie wiem. Chwilunia. Okej, już wróciłem. No, jest lapis. Tylko jedno. Jak widać mam 3... O, jest jeszcze żelazo, no. Jak widać, kopalnia żelaza. Stąd miałem na set. On po prostu nie chciało mi się nagrywać, jak zbierałem surowce. No przecież to by było nudne, nie? No to zdecydowałem, że nazbieram surowce i będzie git. No to jak widać złoto. Teraz będę wszystko nagrywał, bez oszukiwania, bo potem pomyślicie, o, zapytałem się admina, czy da mi itemki. Nie, to nie było tak. Kurde, damy żelazo. No jak widać, no przy sobie mam 16, jeszcze tu 10, no to jeszcze więcej żelaza będzie. No w dzisiejszym odcinku w ogóle chciałem się zająć tak bardziej zbieraniem surowców niż kopaniem, robieniem PvP, chociaż tu nie ma z kim robić PvP. Mało osób gra to. Wszyscy prawie na The Walls to. Jeżeli chcecie, żebym z tego serwera nagrał The Walls, to napiszcie mi w komentarzach. Ale to dopiero jak będzie troszkę więcej osób na serwerze, to myślę, że wbijecie na ten serwer. O, jak widać, już jeden zginął. Z wysokości spadł. A creepery tu są tak, że jak stoisz koło creepera, no to jak on wybuchnie, no to cię wysyła gdzieś tam w powietrze, nie wiadomo gdzie. Okej. Okej. Tu nic nie ma. O, mam redstone. Jeszcze? Nie ma. Okej. Okej. Mamy 13 level. No, itemy bardzo. No, EQ. No, całe. Okej. Co bym mógł jeszcze powiedzieć? No, to będzie mój pierwszy odcinek z takiej jakby serii. Przepraszam. Ponieważ tamte filmiki, co mam na YouTubie dalej, to mam prawo autorskie, ponieważ nie wstawiłem w opisie, skąd można pobrać muzykę w tle, co miałem, no i wiecie już w ogóle, o co chodzi.
Dobrze. O, tu jest fajne. No tu jest w ogóle fajne. Można tak powiedzieć. Tylko ja ten znak skądś kojarzę. O, wiem, jaki znak zrobię. Tak. Okej, jeszcze jeden. Albo... O. Nie, to nie ten znak. A! A! Palę się, palę się, palę się, palę się, palę się! Nie! Nie! O nie, zginiemy. Nie! Co za troll! Nie! 3 serduszka! 2! Jest! Co za fuks! To nie taki znak miał być, to miał być ten znak. I... tak. No w ogóle nie wiem, co ja chciałem zrobić, zapomniałem. O, wow! Wow, fajne. O, jakby opuszczona kopalnia, jak widać. Znowu żelazo, no nie, nie chce mi się go kopać, ale dobrze wykopię, bo kiedyś jak nam się stracą itemy, no to wiecie, będę narzekał, że nie mam itemów. Oczywiście na serwie Kit Tolls, VIP, Super VIP, no wszystkie rangi, jakie mogą być. No w ogóle. Ops, creeper. Idź, idź! Nie, nie wybuchaj! No co za troll! Od dziś nie lubię zombie. Skąd ta woda? A, stąd. Dobra. Idź stąd. Wow, tutaj jak widzę, to mamy fajny cave'ik, naprawdę. Oczywiście w żadnym cave'ie, jakim nie byłem, jeszcze nie było żelaza. Oczywiście węgla nie będę zbierał, bo po co? Węgiel do niczego się nie przydaje, tylko do przepalania. Z redstone'a można zrobić automatyczną farmę, to samo z żelazem. Dlatego żelazo, redstone, wszystko zbieram. Nawet lapis dla ozdoby. Oczywiście VIP, jeżeli... No co mnie bije? Skąd ty tu? Okej. No co jest? Spawner jakiś.
Okej. Jeżeli spawner, to już mamy ekspiarkę. O, szmaragd. Nie, nie mam widocznie. Najwidoczniej nic tu nie było. Musi być fajny cave. Po prostu jeszcze nigdy nie znalazłem tyle szmaragdów jak dzisiaj. Dobra. Jakbym diaksy, jakby to były zamiast szmaragdów diaksy, no to by było lepiej. Ale wiecie, zawsze coś, bo villagerów można wymieniać. Odcinek kręcę o 16:10. Nie wiem ile by... Patrzcie, to już który zombie dzisiaj, nie? Chyba z 10. O, jeszcze szkielet, no. Nice. Ale mówię, ja chciałem nagrać serię z Minecrafta po... Nie polski pingwin, tylko... Przepraszam. Jak to się nazywało? No patrzcie, znowu szmaragd, no. No, zapomniałem, jak się nazywało. Aha, z Pingwin Modpacka 2. No z jedynki nie opłaca mi się nagrywać, no bo to było kiedyś, teraz już... Ja to zrobiłem? Aha. Oczywiście, no, o bo już myślałem, że się spalę. Dobrze. No, nie wiem, co ja mógłbym tu jeszcze robić w ogóle? No, oczywiście, no, zbierać surowce zbieram. O, jak widać obsydian. Przydałyby się diaksy, żeby sobie zrobić portal do piekła. O, tutaj pójdziemy. Tylko zatkamy tą wodę, bo nie lubię, jak mnie woda spycha. A, tu i tak nic nie ma, więc... Idziemy do domku. Halo. Siema. Jak widzicie, tu jest survival, grobar, PvP i gracz. Co ja tu jeszcze mogę robić w ogóle? Dobra, idę na home. No nic, to będzie pierwszy odcinek z tej serii w ogóle. Nie wiem, ile odcinków powinno być, nie wiem jeszcze. No, będzie troszkę odcinków, no nie powiem. No nie będzie tak z dwa odcinki, będzie więcej niż dwa odcinki. Schowam wszystko. Albo nie. Okej, weźmiemy tylko żelazo, patyki. O, i dwa żelaza stąd. Aha, i zrobimy sobie drzwiczki. Ups, drewna nie mamy. Okej, musimy opuścić naszą kopalnię. Ponieważ nie mamy drewna.
Chociaż nawet nie wiem, jak stąd wyjść. <laughs> Znowu żelazo wtedy, co zapomniałem je wykopać. To jeszcze było przed odcinkiem. O, jak widzicie, dużo. Sporo żelaza. W ogóle na fajną kopalnię trafiłem, że tak dużo żelaza. O, lo! Ale mnie zbagowało. Może tu coś będzie? Szmaragd albo diaks. O, chwila. Lo. O. Je! Już myślałem. Widać? O, tu jest ciąg dalszy. Okej, idziemy, idziemy. Tu coś jest. A, o, jest tam coś. Idziemy. Kopiemy, kopiemy. Może będzie jakaś fajna jaskinia, taka z diaksami albo z czymś, ale mi to tam szczerze tylko diaksy są potrzebne, żeby zrobić węgiel. Żeby zrobić sobie tylko portal. Ja tak chcę tylko portal, ponieważ tutaj chyba jeszcze nawet nikt nie ma portalu, nawet nie wiem, czy wszyscy są na survivalu. Ale ja już chyba wiem, co nie, pójdę na home. I nagramy odcinek z Skyblocka. To będzie razem z tym odcinkiem. Weźmiemy żelazo, idziemy na spawna, albo weźmiemy to i to, bo i to i to, bo jak będzie razem, albo nie, bo jak mi usunie, albo. Dobra, wezmę piecyk i crafting table. O, i łóżko. Okej. O, drzwi nie. Weźmiemy redstone'a i weźmiemy to, i weźmiemy to, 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 je. Koniec! Spawn. Jak i iść na skyblocka? Okej, TP, City, Rolls i Spawn. Ok. My pójdziemy w City. Zobaczymy, co tam jest. O, ale fajnie. Ale fajny troll. Okej.
Jak widać w 1.6.2 dodali, że już normalnie można pisać z sici, ale to idzie wtedy bardziej chudo. Może jak pisanie to jest takie chudsze potem. O, spawn, jak widać. No, co tutaj jest? Skrzynia dla zebraków. Tutaj nic nie ma, ale wiecie, można zobaczyć, nie? Zawsze. Wiecie, o co chodzi, nie? Ender chest publiczny. No to wkładamy tu publiczny. A nie chodzi o to, że na przykład no z Ender chest to i tak nikt nie może zabierać itów, więc... O, jest! Informacje. Znajduje się na serwerze pro.pl. Jak ci się nie podoba, wyjdź i nie psuj zabawy. Innym graczom prosimy o game... Prośby o game mode, itemki, działki nie będą nawet czytane, a za grzeczne zamęczenie admina grozi ban. Na terenie zamku i wokół czeka wiele atrakcji, przejdź parkour, odkryj tajemne komnaty. O. Dobra, nie chcę mi się tego czytać. O, serwer ma nawet TeamSpeaka. IOPS. Typ serwera SG. Zasady. IOPS. Będzie kopacz, budowlaniec, górnik. To będzie IOPS. Join. I to będzie G O R Nik S. Okej. O, tutaj jest jakieś tabliczki. Frakcje na serwerze. Każdy może założyć własną frakcję. O, F help. To będzie... Nie ma takiej komendy. O, co to jest? Wiecie co, ja sobie chyba wezmę te itemy ze sobą. O, przydadzą mi się bardzo po drodze. A zostawię tutaj tylko skórzane itemy. STP, City i... To, no to idziemy w teleport główny. Idziemy w to. Zobaczymy, co to jest. Odcinek trwa już 15 minut mniej więcej. Gdzie ja jestem?
Dobrze, mnie to nie obchodzi, gdzie ja jestem, tylko odcinek trwa już 15 minut. Jest dobrze. The Walls. I tu jest Skyblock, okej. Znaleźliśmy w końcu. O, mamy 18 poziom, jak widać. Ciekawe, czy nam usunie itemki. Chyba tak. Zobaczymy. No, jak widać. Skyblock. Okej, idziemy tutaj. W ogóle musimy to wszystko pogarniać, co tutaj jest, bo jeszcze nigdy na takim O, tu jak widać chyba sklep. Okej, money. Mamy... A jak nie mogę Tu ile to kurde kosztuje? Nie stać. No co za troll! O, coś tutaj mamy. Co? Jak ja już gram kilka minut. Okej. Admin shop. O, coś tu mamy. Kliknij na tabliczkę i weź sobie diament. Jej, mam diaksa. Co to jest? O. A, ale to drogo. O! Coś dla mnie. Żelazo. O, ja cię pierdzielę. Hopie. Co to jest? To są chmury. No serio? O, is. Ej, no co jest? Dlaczego? See? O, byż. Czyżby tutaj też można było odblokować skrzynki? No to po co mi to? Wiecie co? Nie chce mi się na Skyblocku grać. <laughs> Idę na spawna. Może będę miał diaks. No nie! <laughs> Nie lubię go. Nie lubię tego serwera. No po co to jest w ogóle ten diaks? Jak go usuwają.
Łozo. Co za troll! Ta chmura mnie denerwuje. Wiecie, co ja zrobię? Okej. Chmury sobie wyłączę. Nie ma co tu w ogóle robić na tym skyblocku. Nie dość, że mało osób na serwerze gra, no to samemu tak grać, no to jest trochę głupio. Można niszczyć? Nie można. Oj, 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 oj. O, glina. Oj. I 3, 2, 1. Lol. Patrzcie, będę pływał w lawie. I juhu. Spawn. Ha, ha, ha. Ha. <laughs> LOL. Dobra. Okej, idziemy tam. Kit spawn. Ha, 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 ha. Dobra, idziemy do sklepu, bo... W ogóle nie do sklepu, tylko idziemy... Aha, no to jest tak jakby sklep. Idziemy na warp główny. Gdzie to było? Okej. 3 minuty. Nowy zero... Ja cię pie! LOL! Co za troll! Gdzie jest warp główny? Warp. O, warp główny. No ja nie chcę w to. A wiecie co ja sobie w to Tak, nie ta strona, nice. O, tepło mnie gdzieś. Czemu muszę się logować? Wow, mami, ty moje.
Skyblock. The World Survival. Wow. Du, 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 du. Jep. Gdzieś mnie tepło. Odcinek trwa już prawie tyle, ile ja chciałem nagrywać. Chociaż już jest tyle, ile ja chciałem nagrywać. Ale dobra. Mniejsza z tym. Jakoś się udało. Idziemy tutaj, zobaczymy. Tadam, opuściłeś miasto. What the fuck? Okej, co tam jest? Speed. Lol. Wszedłem w jakiś teleport. Nawet fajne. Okej. Jak widać, fajny to jest biom. No, nie można przyznać. A, to już można niestety spoczko. O, tam jest kro. A jak widać, no mam dużo diamentu. Po co mam zabijać biedną świnkę, nie? No po co mam ją zabijać? A, żeby mieć potem. Okej. No drzewa są wysokie, tylko szkoda, że serwer nie ma wgranego Timber Moda i dla mnie to jest minus. Dla mnie każdy serwer powinien mieć Timber Moda. No, mój serwer ma na przykład Timber Moda, ale to nie będę z niego nagrywał, bo muszę jeszcze kluboidy zrobić, a na moim serwie nie siedzę zbyt często, ani zbyt długo. No teraz w ogóle nie siedzę. Bo nie opłaca mi się siedzieć. Gram teraz z kolegą na takim fajnym skyblocku, gdzie mnie typu zabił. Kiedy? Dzisiaj? Tak, dzisiaj mnie typu zabił, ale chciałem nagrywać z tego skyblocka. Możecie mu podziękować. Dla mnie ten skyblock jest idiotyczny, bo co chwilę się ktoś... Czy was też, jak graliście kiedyś na skyblocku, nie denerwuje takie coś, że jak gracie, macie najlepszą wyspę prawie i ktoś do ciebie dodaj do wyspy, dodaj do wyspy. Ty go dodajesz, a on jeb cię okrada, jeszcze cię zabija z lawą, nie? Mieliście kiedyś taki przypadek? Ja miałem dzisiaj i byłem taki głupi, i dlatego nikogo nie będę do wyspy dodawał. Znajdę jakiegoś nowego skyblocka i z niego chyba nagram. Chyba że kolega... Gdzie jest ta trzcina? Aha, ja ją mam. Chyba że kolega mnie doda do wyspy, to będę nagrywał. No tam wszystko dropi na tym skyblocku z potworków, takie rud diaksa albo coś w tym stylu. Dobra, home. I na home się będę chyba z wami żegnał, prawda? Nie? Czy nie? Dobrze, to by było na tyle w tym odcinku. Do widzenia, siema, na razie.